Ale to był ten Alves 64. Overlay jest TOTS! Złoty!
Dobra.
8-9? To nie jest... Co? To jest srebrna paczka 8-9 TOTS?
Ścisz się.
Ej, to jest srebrna paczka 8-9 TOTS.
Co?
Czemu tu nie ma walkoutu? No patrz!
Bo srebrnych nie ma.
A trzecia paczka za 7,5 tysiąca miałem walkout. Jak widzicie, był to nie byle jaki walkout, bo był to Team of the Season z Bundesligi, z Meksyku, środkowy pomocnik ofensywny i zaraz zobaczymy, kim on jest. Tak, jest to Fabian, bardzo fajne statystyki, 4 na 4, w miarę szybki.
I kończymy walkoutem, mamy walkout, moi drodzy. Nikt się nie spodziewał takiego zakończenia, jest TOTS! I na koniec mamy Totsa, ale jakiego? Bez flagi, bo to jest... Kto? Kolasnić chyba, tak? Tak. Tak. Mamy Kolasnicia, także Kolasnić. Tysięcy. Jest walkout! I to jest paczka za draft, za wygrany draft. Widziałem flagę Belgii. Jest TOTS! Albo nie, flaga Niemiec. Kto to będzie? Kto to będzie? Uwaga, uwaga, SO, Niemcy. I to jest! I to jest, moi drodzy, Szule. Witamy Totsa Szule w naszym zespole.
I mówię, no nie będzie walkouta, lipa, ale patrzę, Inform, Francja, no i mamy Lacazette'a w paczce. Szkoda, że nie nagrywałem reakcji na żywo, ale byłem zdziwiony. Strasznie, mówię, kto to wypadł. Patrzę, tu jest Lacazette. Także super trafiony inform, jeden z lepszych, wiadomo, mógł być tam Pogba, Hazard, ale z Lacazette'a jestem bardzo zadowolony. Nie spodziewałem
Jest walkout! Złota paczka zawodników! Jeden rzadki i od razu walkout! Kto to będzie? Z Brazylii? Neymar! Neymar jest! Ależ walkout! Ależ walkout! To wynagradza mi wszystko! To wynagradza mi tego przegranego drafta! To wynagradza mi tego przegranego drafta! Naprawdę!
Trafi. Walkout, co? Jak to? Jedna świecąca karta i mamy walkout? Inform! Kto to jest? Ja nie wiem, nie łapałem się za bardzo w drużynie tego dnia, ale tu nie ma flary. Czy to jest Son? Nie wierzę! Trafiamy Sona! Uhuhu. Jesteśmy około 300 ponad K do przodu.
Sprawdźmy, druga paczka. Miał być walkout. Jest walkout! Jest walkout! A w środku mamy legendę! Legenda! Co tu się dzieje? Legenda! Co tu się wydarzyło? <laughs> Trzecia legenda! FIFA 18 United, król legend! Well done, my friend.
Kurde. No nie gadaj, że walkout jest. Niebieski tot jest. Jest tot. Co? Co to jest? Eriksen! Wow! Come on! Jest, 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 jest. Come on! Jest tocik. Teraz Dybala. Nie ma flagi. Nie, proszę nie Koulibaly. SP. Hamsik! Tak! 9-5! 9-4! Jest! <laughs> Jaki traf w ogóle teraz? To jest mój najlepszy traf w tym roku. Ja się kręcę.